Sprawa morderstwa Haliny G. zalicza się do najbardziej tajemniczych spraw kryminalnych, jakie toczyły się na Podkarpaciu w dwudziestym pierwszym wieku. Pomimo upływu lat wciąż nie odnaleziono ani ciała, ani narzędzia zbrodni, a główny podejrzany Janusz G., mąż pokrzywdzonej, wypiera się swojego udziału w tej zbrodni. W tej ponurej aurze skąpanego w kroplach deszczu miasta, rodem z filmów noir, pokonamy trasę, jaką według ustaleń sądu przebył Janusz G. w drodze ze swojego skupu złomu do domu Haliny G., gdzie miał popełnić doskonałą w założeniu zbrodnię. Mijając kolejne ulice, przyjrzymy się najbardziej prawdopodobnej wersji wydarzeń z sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Halina G., pokrzywdzona, bo o niej mowa, pięćdziesięciodwuletnia pielęgniarka z Jasła. Sąsiedzi i znajomi opisywali ją jako miłą i uczynną, także bezkonfliktową kobietę. Kilka lat wcześniej rozwiodła się z mężem i samotnie wychowywała dwóch synów. Były mąż kobiety, Janusz G., może być uznany za całkowite przeciwieństwo swojej byłej żony. Niewykwalifikowany, słabo wykształcony, prowadził skup złomu w Jaśle na ulicy Floriańskiej. Po rozwodzie wyprowadził się z wspólnego domu, natomiast był chorobliwie zazdrosny. Twierdził, że Halina G. od dwa tysiące czwartego roku utrzymywała romans z kochankiem Zbigniewem G. Janusz G. był opisywany jako człowiek agresywny i aspołeczny, który bił żonę i znęcał się nad nią. W dwa tysiące dwunastym roku doszło wręcz do bardzo agresywnego napadu. Zaatakował swoją żonę w samochodzie. Rano przed pracą zaczaił się na nią, rozbił szybę, porysował dach, a także zranił nożem kobietę, rozdarł gruby kożuch. Natomiast Halina G. zdołała salwować się ucieczką na ulicę. Wówczas Janusz G. został skazany w zawieszeniu na siedem miesięcy więzienia, plus dostał dwuletni zakaz zbliżania się do Haliny G. Niemniej jednak w ocenie prawników kwalifikacja czynu mogła być zmieniona wręcz na usiłowanie zabójstwa. Jaka była sekwencja zdarzeń w sierpniu dwa tysiące czternastego roku? Spróbujmy ją odtworzyć. piątego sierpnia dwa tysiące czternastego roku, we wtorek, Halina G. kończy dwunastogodzinny dyżur w jasielskim szpitalu około godziny dziewiętnastej. Po pracy wraca do domu.
i udaje się do sąsiadki na kawę i ciastko. Młodszy syn udaje się na ognisko, a Halina G. wraca do domu około godziny dwudziestej pierwszej. O, o godzinie dwudziestej pierwszej osiemnaście wykonuje ostatni telefon do Zbigniewa G. Rozmowa trwa kilka minut i kończy się normalnie. W tym czasie kobieta jest sama w domu. Janusz G. natomiast wyjeżdża ze swojego skupu złomu około godziny dwudziestej i udaje się w pobliże właśnie ogródków działkowych, jasielskich ogródków działkowych przy ulicy siedemnastego stycznia. Przez ten czas pomiędzy dwudziestą a dwudziestą pierwszą najprawdopodobniej czeka i upewnia się, że kobieta będzie sama w domu. Wersję tą potwierdza sąsiad, który widzi Janusza G. na działce. Według prawdopodobnej wersji wydarzeń około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści Janusz G. zabija swoją żonę, zadając jej jeden lub kilka ciosów ostrym narzędziem, prawdopodobnie nożem. Pierwszy cios pada w przedpokoju, kolejne ciosy są zadawane w pokoju. Po tym zdarzeniu Janusz G. zawija ciało w dywan, udaje się po swój samochód białego Forda Transita, ładuje ciało do tego samochodu i wraca na złom około godziny dwudziestej drugiej. Ta sekwencja czasowa jest potwierdzona przez nagrania z miejskiego monitoringu. W nocy sąsiadka skupu złomu słyszy niepokojący hałas dobiegający właśnie z tych przemysłowych zabudowań. Janusz G. dodatkowo od północy do około szóstej rano wielokrotnie wychodzi z skupu złomu pieszo, jeździ na rowerze i co ciekawe, cały dzień i noc ma wyłączony telefon komórkowy. W tym czasie jego telefon nie logował się do żadnej ze stacji nadawania. Janusz G. pierze ubrania, stara się usunąć ślady krwi, natomiast nie jest w stanie usunąć widocznych śladów podrapań, widocznych śladów walki. W nocy syn Haliny G. wraca z ogniska do domu, niemniej jednak jest już późna pora, więc nie rozgląda się po domu i idzie prosto spać. Rano Zbigniew G., nowy partner Haliny G., nie może się do niej dodzwonić.
Pomimo wielokrotnych prób Halina G. nie odbiera, telefon milczy. Udaje się więc do domu Haliny G. i wspólnie z synem odkrywają obraz katastrofy i obraz zbrodni. Poranek odkrywa krew na schodach, rozerwany łańcuszek, a także zwraca uwagę brak dywanu. Telewizor jest włączony, komórka leży na łóżku. Zwracały również uwagę nieudolne próby usuwania śladów krwi. Kiedy policja spryskała teren luminolem, ślady krwi rozbłysły niczym Jupiter na stadionie, co świadczyło o no, bardzo poważnym krwawieniu w tym miejscu. Tego samego dnia policja aresztuje Janusza G., który nie przyznaje się do winy. Zostaje on umieszczony w areszcie śledczym, gdzie przebywa około roku. Po tym czasie sąd stwierdza, że Janusz G. podejrzany nie jest w stanie już mataczyć w śledztwie, dlatego jest zwolniony z aresztu i w procesie odpowiada z wolnej stopy. Cały czas nie przyznaje się do winy. Natomiast wiele jego kontrowersyjnych wypowiedzi wzbudza zainteresowanie. Niemniej jednak biegli psychiatrzy twierdzą, że Janusz G. jest poczytalny i może odpowiadać w śledztwie. Jaki mógł być motyw? Przede wszystkim motyw finansowy, podział majątku po rozwodzie. Janusz G. nie tylko stracił dom na siedemnastego stycznia, ale główna batalia sądowa z Haliną G. toczyła się o działkę, gdzie mieścił się skup złomu przy ulicy Floriańskiej w Jaśle. Działka o powierzchni około dziewięćdziesięciu arów była wyceniana na mniej więcej milion złotych. Janusz G. to miejsce traktował wręcz jak swoje królestwo i za ża- pod żadnym pozorem nie chciał tego miejsca tracić. Zwraca również uwagę zbieżność dat. siódmego sierpnia, czyli nazajutrz po morderstwie, miała się odbyć kolejna rozprawa o podział majątku pomiędzy Januszem G. i Haliną G. Świadkowie stwierdzili, że zawsze przed takimi rozprawami Janusz G. wpadał w szał, nie chciał się dzielić swoim majątkiem. Twierdził przy okazji, że żona ani synowie nie są mu potrzebni. Synowie zresztą zerwali z ojcem kontakt. Janusza G. charakteryzowała przy tym wręcz chorobliwa zazdrość i prawdziwa nienawiść do żony. Proces, jak wspomniałem, miał charakter poszlakowy. Brak było ciała, brak narzędzia zbrodni. Natomiast hipoteza, jaka została wysunięta, to cios ostrym narzędziem, wywiezienie ciała i ukrycie zwłok. Poza motywem, jaki miał Janusz G., W toku sprawy zgromadzono dowody takie jak wspomniane ślady krwi w domu pokrzywdzonej oraz w samochodzie Janusza G., ślady zbrodni i walki w domu, a także zapis z miejskich kamer monitoringu. Janusz G. nie zgodził się na badanie wariografem i wsławił się kilkoma kontrowersyjnymi wypowiedziami. Powiedział między innymi, że Halina G. prawdopodobnie mogła pojechać na Baleary, mógł ją porwać Ukrainiec, była coś komuś winna, być może nie kochała Zbigniewa G. Posądził też organy ścigania oraz swoją żonę o próby wrobienia go w morderstwo poprzez podłożenie śladów krwi, przykładowo przy użyciu strzykawki. Janusz G. w toku śledztwa i w toku badania tej całej sprawy najbardziej obawiał się detektywa Rutkowskiego. Obawiał się, że Rutkowski coś może mu wstrzyknąć, jakiś specyfik, pod wpływem czego Janusz G. się wygada. W jednej rozmowie z reporterami stwierdził, że Janusz G. porozmawia z nimi za trzydzieści lat, bo właśnie wówczas ten jego czyn może ulec przedawnieniu. Natomiast jeśli chodzi o samą rozprawę, ze stu pięćdziesięciu świadków udało się podważyć zeznania tylko trzech. Adwokat nie był w stanie podważyć przyjętej przez sąd wersji wydarzeń, ale popisał się przy tym osobliwą logiką. Stwierdził bowiem, że lepiej uniewinnić zbrodniarza niż skazać niewinnego. W toku śledztwa wykorzystywano wiele nowoczesnych technik. Badano teren przy użyciu georadaru, obserwacji z helikoptera. Sprowadzono psy tropiące z Berlina, rasy owczarek belgijski, wyszkolone w poszukiwaniu krwi i zwłok. Przed tym poszukiwaniem dodatkowo teren był nakłuwany przy użyciu specjalnych igieł, tak aby wydobyć zapach ewentualnie znajdujący się pod ziemią. Natomiast psy również niczego nie wykryły. Policja przeszukała studzienki, rzeki, bagna, lasy i pustostany. Nic nowego w tym śledztwie się nie pojawiło. Na miejsce przybył także detektyw Rutkowski, a nawet zaangażowano jasnowidza i wróżkę. Wszystko bez rezultatu. Prokurator w toku śledztwa domagał się dla Janusza G. kary dożywotniego pozbawienia wolności.
Rozprawa toczyła się najpierw przed Sądem Okręgowym w Krośnie, który skazał Janusza G. w marcu dwa tysiące dwudziestego roku na dwadzieścia pięć lat więzienia. W grudniu tegoż samego roku Sąd Apelacyjny w Rzeszowie podtrzymał ten wyrok. Janusz G. został ponadto skazany na pozbawienie praw publicznych przez okres dziesięciu lat. Skazany i jego adwokat zapowiedzieli wówczas kasację do Sądu Najwyższego. Przyjrzyjmy się na koniec hipotezom, co mogło się stać z ciałem Haliny G. Jedną z tych hipotez jest zatopienie ciała na bagnach, gdzieś ukrycie go w skupie złomu, bądź wywiezienie wraz ze złomem do huty, bądź za wschodnią granicę. Pojawiała się hipoteza, że ciało zostało zatopione w kwasie z akumulatorów, jakie skupował Janusz G. Jedną z hipotez było ukrycie ciała w pobliskim wiadukcie kolejowym na ulicy Kasprowicza. Obiekt ten leży w odległości około siedmiuset metrów od skupu złomu i w czasie tego morderstwa prowadzone tam były prace budowlane. Istnieje hipoteza, że wieczorem bądź w nocy Janusz G. zabrał ciało i ukrył w wykopanym rowie. Natomiast rano ekipa robotników nieświadomie zalała rów i ciało, być może poćwiartowane, no, zalała betonem. Świadczyłoby o tym wielokrotne podróżowanie, jak wspomniałem, w nocy Janusza G., wyjazdy i spacery ze skupu złomu w kierunku wiaduktu. Natomiast tutaj szereg poszlak, szereg kontrowersyjnych wypowiedzi i mm, ostatnia kontrowersyjna wypowiedź, która podsumowuje całe to śledztwo i tą sprawę. Mianowicie Janusz G., kiedy przebywał w areszcie śledczym w Sanoku, według zeznań jednego z pół, ze współwięźniów, jakie ów złożył przed sądem podczas rozprawy, Janusz G. miał wówczas powiedzieć, że policja i służby, wszyscy możecie szukać tego ciała, jednak nigdy go nie znajdziecie. Dziękuję bardzo za uwagę.